Witajcie w drugim odcinku z Jackpot Clicker. I tu znowuż ja, nabijamy tą gold nowo na Gut Knife'y. Mam już jedną misję zaliczoną. Teraz albo zdrapki, albo skrzynki. To lepiej skrzynki czy zdrapki? Chyba skrzynki. Aha, good case. Aha, jeszcze dodali good case'y. Dobra, se pootwieramy. Może jedna kosa, jak dropnie jedna kosa, to na giveaway pójdzie. Na giveaway. No dokładnie, na giveaway będzie. Będą skiny na giveawaye. Bo za dużo ich już mam, prawie 1000 skinów. No dobra, jeszcze te 200 skrzynek to będzie 110 skinów, no. Kurde, no patrz jak, kurde, perfidnie się zatrzymało. No. Przed Desert Eaglem Golden Kojem. Prosto. UMP Dogpile. Przedstawiony w boju. A teraz może będzie różowy skin. A nie, jednak fioletowy. M41S. Te wszystkie skiny, co tutaj wydrobię, będą na giveaway. Nawet kosy. Nawet kosy, bo kosy mam już i tak dużo. Będzie jeszcze giveaway na kosy. Na dużo, jeszcze będzie dużo, dużo giveawayów, będziecie mnie oglądać, subować, dawać łapki w górę, bo to bardzo motywuje, wiecie o tym. No. I jak będziecie te lajkować, to będzie dużo giveawayów. No, na przykład jestem cheaterem w Minecrafcie. W Minecrafcie Pocket Edition. Jestem cheaterem, jestem oszustem. Też będą lightowe odcinki, no nie wiem, jeszcze będą różne gry, no nie tylko Jackpot Clicker i to. No. Bo to nie jest takie, że będę nagrywał tylko jedną grę, bo to bez sensu. Będzie jedną grę i będzie, kurde, 1000 odcinków, które i tak pewnie nikt nie będzie oglądać, więc to nie ma sensu. Kosa będzie na giveaway. Może jakiś... O, będzie na giveaway. Damus Knife Fashion. Będzie na giveawaya. No nie, następna kosa by była. Kurde no. M4A4 było blisko. Różowy skin. No znowuż M4? Nie. Nowa X pompa. <laughs> Nowa pompa. Nowa koi. No nie stój! Kurde, no taki ładny skin do P200, P2000.
No i Fire Serpent przyleciał, to by też był na giveaway. No nie wiem, możemy też na Skype'ie nagrywać, bo jak coś ze mną nagrywa, to możemy nagrywać, no ale no to musi od was zależeć. W komentarzach napiszcie, czy chcecie taką serię z nagrywaniem z Skype'em i żeby wbijać na jackpoty różne rzeczy, czy wolicie różne inne rzeczy, czy inne odcinki, różne gry. Jak trochę to podajcie, jakie gry chcecie, żebym zaczął nagrywać. Bo ja pierwszy raz na razie nagrywam te odcinki wszystkie. No i tyle, no. Na razie nic ciekawego, tylko różowy i kosa. Różowy i kosa, jakieś niebieskie, fioletowe skiny. Jeszcze chyba tam na dole trzeba będzie się 5 razy z kimś powymieniać. Dam po jednej kosie. Jakieś, nie wiem, no jakieś kosie po prostu dam po jednej kosie. Żeby mieli coś na wbijanie, albo żeby mieli na klikanie, no bo no wiecie, ja nie jestem takim gnojem, że perfidnie robię to jestem oszustem lub takie rzeczy. No jak już to item bym wam oddał, no nie jestem takim śmieciem, no. Ale kosy z tego to bym nie oddał, bo bym nie pamiętał jakie. A bagnetów M9 i karambitów fade'ów nie oddam. Tylko na giveawaye będą. Jak będę wygrywał, to będą na giveawaye. Na nic innego. I UMP znowuż. Na razie dużo UMP-ków wydropiło. Nic innego ciekawego nie wydropiło. SSG, nie, SG553. Dog spray. Spray. Dobrze, spray mówię, dobrze. No i tam było USP, no nie, jakby Factory New. 30 tysięcy to by też był dobry skin na giveaway, bo kurde, prawie taki drogi jak różowy. Fabrycznie nowy, kurde. No stój, stój, różowy, no. Ajej. Tak blisko na giveaway by było. Albo robię tak, będzie kontrakt. Na Dog Serpenta lub na Desert Eagle'a. I co wydropi z tego kontraktu? Będzie na giveaway. Kosa na pewno leci do was na giveawaya. Musicie lajkować, daj swój trade link i suba. To będzie zadowolony, będzie motywować i będzie więc dużo giveawayów. No sorry, że się powtarzam, no ale niestety tak trzeba robić, bo niektórzy debile myślą, że dadzą łapkę w górę, suba nie dadzą i trade linka też nie dadzą i co? A jak nie subujesz i nie będzie ci się podał filmik, to proszę, daj suba i łapkę w dół. Proste.
Po prostu jak w barszczu. No trochę hajsu mam, ale nie przez cheaty, tylko że na jackpocie wygrywałem na 39%. Ostatnio wygrałem. Czyli na 32% dałem chyba się 20 milionów. I wygrałem chyba z 30-40 milionów, no. Coś takiego, ale minimalnie mi to weszło, no minimalnie, no. No, też tak samo w jackpot skiny, kurde. Wbiłem tam, patrzę, a wjadę z Dragonorem i AK Revolution. I sobie wjechałem, patrzę, 3% lub 4 i wygrałem. 3 lub 4% i jeszcze jeden raz miałem 3% i też wygrałem, no. To nie wiem, jak ja to zrobiłem, nie wiem, no po prostu nie wierzyłem w to, że mi się to udało na 3% i na 4 zgarnąć. Bo to takie skiny były, karambity, fejdy, M9 bajonety, a ja jednym Dragonorem i jeszcze lekko używanym i akaczem Factory New. <clears throat> Przepraszam, ale ja się bo to nie było normalne. 3 i 4%, żeby wygrać. No. Napiszcie w komentarzu, czy wierzycie, czy nie, bo jak nie wierzycie, to nie musicie, nie musicie, mówię, ale ja to mówię na serio, że wygrałem na 3-4%. I dobra. <coughs> Za 7 minut, no za 6 minut będzie koniec odcinka, więc zobaczmy, ile jeszcze skrzynek zostało do otworzenia. No jeszcze 99 skrzynek, no to jeszcze troszeczkę. Chyba do końca odcinka nam się uda, jak nie, to będzie znowu następny odcinek lajtowy. Znowu ten maraton z zbijaniem rangi. <clears throat> Może też będzie odcinek Case Clicker. Nie wiem, no Case Clicker, no. Co wy tam będziecie chcieli, tylko że nie Case Clicker 1, tylko 2, bo mi Case Clicker 1 nie chce wbić. Bo opisuję Case Clicker, to mi wyskakuje Case Clicker 2. No i nie wiem, no jak chcecie Case Clickera, to napiszcie, że 2, bo jedynka mi nie działa. A w jedynce miałem cheaty i miałem kosy, kurde, miał dużo giveawayów by były. Byście nie musieli dawać jakichś karambitów, no ale jakbym stracił jakieś skiny, to byście mogli mi dawać jakieś karambity, coś takiego drogie za 3000. To bym się bardzo cieszył, no ale nie zaczynajmy o Case Clicker, jak nie mam jeszcze Case Clickera. Nie zacząłem nagrywać. To też różowy skin leci do was.
O, znowu by było po 90, to bym... Ile? 4 różowe na razie. 3 w Star Treku. 3 różowe w Star Treku na razie. I Mac 10 Gravel. Gravel i... Czekaj, żwir chyba. Chyba żwir. Nie stój! Kurwa mać. Sorry, że się tak drze, no ale... Zawsze to czerwony skin jest na giveaway. No sorry, że czasami słyszycie moich rodziców. Albo babcię, no to sorry, no ale... Oni się zawsze głośno mówią i to niestety tak jest zawsze. Bym was prosił, żebyście nie dawali łapki w dół, ale jakbyście chcieli łapkę w dół, jak się nie podoba filmik, to piszcie komentarze, że ten filmik się mi nie podobał i że daję łapkę w dół. Bo to nie, że ja nie będę wtedy nagrywał, no ale będę mniej nagrywał, o, mniej nagrywał będę. Nie będzie 2 odcinki dziennie, czy 4, kurde, dziennie, bo 4 odcinki to nagrywam, ale no, ale to z różnych, różnych rzeczy. Na przykład na Crafturę dzisiaj byłem, killaurę miałem, bo sobie ściągnąłem jakieś jeszcze dodatkowe cheaty do Robloxa. No i działają. Działają, działają na 100%. Musicie wejść w YouTube i napisać Aura i wejść w takiego, nie wiem, angielskiego youtubera, on da wam linka. Musicie to zainstalować i wtedy sobie do Robloxa wkleić. Ajajaj, tak blisko Fire Serpenta i nam dropnął różowy skin. Znowuż musiałem zatrzymać, bo coś się stało. To nieważne, nieważne. Przepraszam za te smarkanie, no ale chory jestem. Dobra, kosa przeleciała. I nowa Suchtempas. Fabrycznie nowa, szkoda, że nie w sercaku. Stój! Dobra. Lekko używany za 4200. I stój! I stój! Stój! Jest. Mamy kontrakt znowuż. Skin. I co to wydrobi w kontrakcie? Miejcie nadzieję, że będzie Fire Serpent. Miejcie nadzieję, że będzie Fire Serpent, bo wtedy jak ktoś będzie dawał Fire Serpent, napiszcie w komentarzach przed robieniem tym kontraktem, co może mi wydrobić. Czy Fire Serpent, czy Glock Desert Eagle Golden Koi. Piszcie w komentarzu. Kto zgadnie, dam mu M95 bajonetu i 5 Dragon Lore'ów z tymi naklejkami Factory New.
Za 2 miliony 600. Kto zgadnie? Jedna osoba. Jedna osoba. Pierwsza, co napisze komentarz. Bo jak nie będziecie pisać komentarzów, to nie wiem, co mam nagrywać. Nie wiem, co mam robić, bo nikt na razie mi nie dał komentarza, no. Proszę Państwa, no dlaczego mi nie dajecie komentarzy? Co, mnie nie lubicie? Czy co? Bo ja nie wiem. Zobaczmy, ile jeszcze zostało skrzynek. A, 68 skrzynek, kurwa mać. Z tego na razie 5 różowych i parę fioletowych skrzynek. Zaraz znowuż będę musiał nagrywać następny odcinek z tym robienie gold nowej jedynki, bo niestety, no ale nie udało się nam w tym odcinku zdobyć jeszcze jednego, więc będzie następny. I w następnym już pewnie będziemy już mieli gold nowe i skrzynkę z gutem. Skrzynki z kosami czy z gut knife'em. Jak to jest od gold nowej jedynki, bo mam nadzieję. Jak nie będzie od gold nowej jedynki, to nie wiem, po co ja nagrywam tego. Ło, patrzcie, jakie drogie dual beretty. Do oczy, jakie drogie, kurde. 71 tysięcy SC. 7100 SC. Dobra, nie w Star Treku, no. Dobra, i teraz już będzie ostatnia skrzynka. Potem, dobra, już wam mówię. Zostawiajcie łapki w górę. Komuś się nie podoba, to łapka w dół. Sub, trailing, jakiś fajny komentarz, ciekawy i będzie giveaway, jak będzie 10 łapek w górę i 4 suby. O. Dobra, i jeszcze pootwieramy, dopóki mam czas. Jeszcze zostało parę sekund. Może jeszcze coś dropnie w tym czasie. Miejmy nadzieję, że coś jeszcze dropnie w tym czasie. <coughs> Dobra, i za chwilę będziemy do zobaczenia. Jeszcze trochę skrzyneczek, jak zdążymy. Może następna kosa, bo to będzie na znowu na giveaway. I nie trzeba, nie, od żadnych 4 subów mi się coś powaliło. Tylko lajki muszą być, musi być chociaż 2 lajki, żeby był dobra, kosa przeleciała. Dobra. Trzymajcie się i do zobaczenia. Ostatnia skrzynka w następnym odcinku. W następnym odcinku prawdopodobnie będziemy otwierać skrzynki z kosami. Pada.